Hotel Mercure Mrągowo Resort and Spa to komfortowe miejsce dla dzieci. Oferujemy najmłodszym gościom wiele atrakcji oraz rozrywek. Organizujemy animacje, programy sportowe i rekreacyjne dla dzieci w różnym wieku. Posiadamy wyposażenie niezbędne do przyjęcia najmłodszych gości, aby każdy z nich mógł czuć się u nas wyjątkowo i bezpiecznie. Jak wiadomo, maluchy uwielbiają bawić się i pluskać w wodzie. Dlatego nasz basen dostosowany jest do potrzeb dzieci. Basen posiada zjeżdżalnię, część rekreacyjną z jacuzzi oraz brodzik dla dzieci. Milusińscy mogą korzystać także z zabawek wodnych.